Panowie, zaczynamy. <clears throat> 15 minut, tak?
Tak jest.
<clears throat> A co będzie pytał?
No poczekajcie. Dzień dobry Państwu, witam w kolejnej audycji Mała Polityka w Dużym Mieście. Nie, jeszcze raz. Dzień dobry Państwu, witam w audycji Duża Polityka w Małym Mieście. Odzywam się dzisiaj mało, bo jestem przeziębiony, i to jest głos nie radiowy, ale czuję się usprawiedliwiony, ponieważ goście dzisiejsi to dwaj lekarze kołobrzescy i równocześnie posłowie i temat związany jest ze zdrowiem. Poseł Marek Hok. Witam serdecznie i
Dzień dobry, nie pomogę panu, <laughs> panie redaktorze.
na razie
Moja specjalizacja trochę odbiega.
będę się leczył cebulą i czosnkiem. Poseł PiS Czesław Hoc. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Będziesz pan redaktor cebulą i czosnką, to 7 dni, a jak będzie pan nie leczył się, to tydzień.
Dobrze. Zastosuję się i już zostawię was z mikrofonami.
Tak medycyna mówi, tak?